Maryja pośredniczka. Ten rys duchowości maryjnej, ale i kapłańskiej szczególnie widzimy podczas wesela w Kanie Galilejskiej. Pierwszy cud, który dokonał Pan Jezus w Ewangelii Świętego Jana, był właśnie wywołany prośbą Matki Bożej. I bardzo wielu z teologów, ojców duchowych odwołuje się właśnie do tego obrazu pośrednictwa Matki Bożej podczas tego pierwszego cudu. Ale zauważmy, że w tym sensie Matka Boża jest jakoś poprzedniczką Pana Jezusa, tą, która inicjuje Jego działanie. Z jednej strony kimś takim jest Jan Chrzciciel. Mamy w Ewangelii zapisane słowa, że gdy Jan wystąpił na pustyni, to również Jezus rozpoczął swoją publiczną działalność. Wystąpienie Jana na pustyni inicjuje tak naprawdę publiczną działalność Pana Jezusa. I w tym sensie Maryja jest również poprzedniczką, która inicjuje pewne działania Pana Jezusa. I pierwszy taki moment, są dwa takie momenty ważne. Pierwszy to jest oczywiście wcielenie. Warto pamiętać o tym, że Maryja poprzedza przyjście Jezusa Chrystusa w ciele. Daje Mu swoje ciało. To przyjście Chrystusa, Syna Bożego w ciele jest możliwe dlatego, że Maryja oddała Mu swoje ciało. Jest to właśnie w jakiś sposób pośredniczenie macierzyńskie pomiędzy Bogiem i człowiekiem, jak o tym pisał w encyklice Jan Paweł drugi, że pośrednictwo Maryi jest pośrednictwem macierzyńskim w dawaniu ciała, ale również zobaczmy, że dla nas, kapłanów, to jest wielki przykład tego, czym ma być nasza ofiara. My składamy ofiarę na ołtarzu, ale wraz z tą ofiarą składamy samych siebie.
Jezus złożył samego siebie w ofierze. I to samo dokonuje się w życiu kapłańskim, kiedy samych siebie ofiarujemy, oddajemy swoje ciało, swego ducha, wszystko to, kim jesteśmy, po to, by Chrystus mógł to wziąć w swoje ręce i przeznaczyć w tej wielkim dziele zbawienia ludzkości. W tym uczestniczymy jako kapłani. Czasami to jest bardzo wyraźne i obrazowe, jak w życiu świętego Ojca Pio, który nosił rany Chrystusa. Widzimy, jak jego kapłaństwo realizuje się w upodobnieniu się do Jezusa Chrystusa. Niektórzy mają taką łaskę po to, abyśmy wszyscy wiedzieli, w czym w sposób niewidzialny uczestniczymy. Po to jest nam dany przykład Ojca Pio. Po to są jego rany, abyśmy wszyscy kapłani wiedzieli, w czym w sposób niewidzialny uczestniczymy. Uczestniczymy w ofierze Jezusa Chrystusa i oddajemy samych siebie, również nasze ciało, po to, aby Chrystus mógł się nim posłużyć. Kiedyś czytałem we wspomnieniach pani profesor Wandy Półtawskiej, jak opiekowała się chorym Karolem Wojtyłą. Kiedy był przemęczony, pani profesor biegała za nim z rutinoskorbinem, z witaminą C, no i próbowała go jakoś tam podnieść, nie tylko na duchu, ale i na ciele, żeby zadbał o siebie. Na co Karol Wojtyła odpowiadał? A, i mówiła, żeby odpoczął. A Karol Wojtyła odpowiadał: nie ma odpoczynku, jest całopalenie. I to jest ten aspekt naszego kapłańskiego życia. Wiadomo, że trzeba odpoczywać, ale stale mieć gdzieś z, ty- z tyłu głowy to Ojca Pio i jego rany i te słowa Karola Wojtyły. Nie ma odpoczynku, jest całopalenie, bo do tego jesteśmy wezwani. I tego uczymy się również od Matki Bożej, która w tym sensie jest poprzedniczką, która przygotowuje drogę Panu Jezusowi. I drugi aspekt tego przygotowania drogi Panu Jezusowi to jest ten moment, kiedy prośba Matki Bożej inicjuje działanie Jezusa, inicjuje Jego pierwszy cud w Kanie Galilejskiej. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Słowa, które możemy sobie wziąć do serca jako przesłanie dla nas kapłanów. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. To jest trochę inny wariant słów świętego Piotra. Panie, na Twoje słowo zarzucę sieć. Chociaż wiedział, że nie ma to sensu. I to, co robią w Kanie Galilejskiej słudzy, też nie ma za bardzo sensu. Napełnijcie stągwie wodą. I oni napełniają. To nie jest logiczne. Brakuje wina, a oni napełniają stągwie wodą. Ale zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Piotr wiedział, że nic nie złowi. Skoro całą noc łowił, to rano tym bardziej nic nie złowi. Ale Panie, na Twoje słowo zarzucę sieć. I co się dokonuje? Cudowny połów ryb i przemiana wody w wino. Warto zwrócić jeszcze uwagę na jeden moment. Kiedy dokonał się cud? Tekst ewangeliczny zostawia nam dwie możliwości. Albo wszystkie te stągwie wypełnione winą, wodą zamieniły się w wino, co pokazywałoby wielką hojność Boga. Bo wino oczywiście w tej przypowieści ewangelicznej jest obrazem radości, miłości. Bóg daje więcej niż w stanie jesteśmy wypić. To już był koniec wesela. A to ogromna ilość jeszcze tego wina. Ale nie musi być tak. Może było tak, że tylko ta woda, którą zaczerpnęli słudzy i ponieśli na stół, przemieniła się w wino. Na to wskazuje ewangelista, który mówi, że słudzy wiedzieli, skąd pochodzi. Czyli co jest potrzebne do tego, aby dokonał się cud w Kanie Galilejskiej? Potrzebna jest interwencja Maryi. Wina nie mają i potrzebne są ręce sług. Ręce, które wezmą wodę i poniosą tą wodę, nie wino, ale wodę do gospodarza wesela. I to jest o nas, o kapłanach. Czasem mamy też wrażenie, że niesiemy po prostu wodę, że z tej naszej pracy apostolskiej nic nie ma, że to jest takie szare, beznadziejne i bez smaku. Ale cud dokonuje się, kiedy robimy to, bo Pan Jezus nas poprosił. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Nie ma takiego miejsca na ziemi, nie ma takiej parafii, gdzie nie mogłyby się dziać cuda. Powrotu ludzi do Boga, uzdrowień, odnowy życia, porzucania nałogów. Ale to dokonuje się, jeżeli my uwierzymy w to, Że, to win, że ta woda może stać się winem. To wymaga od nas aktu wiary. Do tego jesteśmy zaproszeni. Maryja jest poprzedniczką, Maryja jest pośredniczką pomiędzy nami i Chrystusem, ponieważ wskazuje na pewne braki, na to, czego nie mają. Natomiast potrzebne są nasze dłonie, aby dokonał się cud.
Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Krwi Chrystusowa, napój mnie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Męko Chrystusowa, pokrzep mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie. W ranach swoich ukryj mnie. Nie dopuść mi oddalić się od Ciebie. Od złego ducha broń mnie. W godzinę śmierci wezwij mnie i każ mi przyjść do siebie, abym z świętymi Twymi chwalił Cię. Na wieki wieków. Amen.
Dzień siedemnasty Rekolekcji kapłańskich, oddanie trzydzieści trzy. Kana Galilejska. Wszystko, cokolwiek wam powie. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu.
Oni zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, nie wiedział bowiem, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli. Przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory? Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Z książki ojca Jacka Woronieckiego Macierzyńskie serce Maryi. Co nas tu jednak szczególnie uderza w tym opowiadaniu ewangelicznym, to udział, jaki w tym pierwszym cudzie Chrystusowym miała jego matka. Bierze ona niejako jego inicjatywę i nie zrażając się pozorną odmową syna, poleca służbie, aby wiernie wykonali jego polecenia. Sprawa, o którą tu idzie, jest nie tylko zupełnie doczesna, ale nawet dość błaha. Lecz ta, którą Bóg przeznaczył na matkę rodu ludzkiego, wie dobrze, że nieraz i drobne sprawy mogą się stać źródłem zawodów i nieporozumień między ludźmi. Przenika ona też niewątpliwie myśl swego syna i widząc go po raz pierwszy otoczonego gronem uczniów, pojmuje, że tu i o nich idzie, że ten cud, o który prosi, ma nie tylko uratować gospodarzy wesela z kłopotliwego położenia, w jakim ich brak wina postawił, ale też uchylić przed uczniami rąbek tajemnicy wcielenia. W dwóch tedy kierunkach idzie tu pośrednictwo Maryi. A że nie było ono niemiłe jej synowi, najlepiej świadczy niepostrzeżenie dokonany cud. Nigdzie nie znajdziemy w Ewangelii drugiego przykładu, który by tak jasno ilustrował rolę Maryi u boku Jezusa, co w opisie godów galilejskich. Pozwala nam to jednak mniemać, choć Ewangelia o tym milczy, że i później Maryja uzyskała niejedną jeszcze łaskę dla tych, którzy się do Niego udawali, i że coraz jaśniej zdawała sobie sprawę z udziału, który jej został wyznaczony w dziele odkupienia.
Opowiadanie o godach w Kanie Galilejskiej zawiera przy tym dla nas jedną ważną wskazówkę, zawartą w słowach Najświętszej Panny wypowiedzianych do służby. Koniecznym warunkiem, aby jej pośrednictwo u Syna mogło przynieść swe błogosławione owoce, jest całkowite i chętne posłuszeństwo Jego słowom, Jego przykazaniom, Jego świętej woli. To też za każdym razem, gdy się do naszej Matki zwracamy o wstawiennictwo u Syna, winny nam brzmieć w głębi duszy jej słowa. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Z dziennika duchowego oblata benedyktyńskiego In Sinu Jesu. Zapisane w czwartek osiemnastego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku. Jezus do kapłana. Odnowię moich kapłanów poprzez świętość. Przywrócę im honor w oczach narodów, bo są moimi. I wszystko, co dotyczy ich honoru, dotyczy mojej chwały. Oczyszczę tych, którzy wpadli w grzechy nałogów. Uzdrowię złamanych na duchu, a nawet tych, których ciała są utrudzone i ograniczone przez niemoc. Odkryją, że jestem ich lekarzem, tak jak jestem ich przyjacielem. Zrobię wszystko, aby moi kapłani mogli doświadczyć odnowienia w ogniu mojej miłości. Odnowione kapłaństwo będzie emanować czystością w świecie ociemniałym przez wszelkie cielesne występki i grzeszne wykroczenia. Łagodne i pokorne kapłaństwo zadziwi świat, mający obsesję na punkcie władzy, wpływów i wyzysku ubogich. Posłuszny duszpasterz stanie się znakiem sprzeciwu wobec świata, który, idąc za swoim mistrzem, mówi: nie będę służył. Zamierzam odnowić w sercach wszystkich moich kapłanów dar, który dałem Janowi, mojemu umiłowanemu uczniowi z ołtarza, którym był mój krzyż. Chcę każdemu kapłanowi osobiście i w nowy sposób podarować moją matkę. Ci, którzy przyjmą mój najcenniejszy dar i pozwolą jej poznać największe sekrety swojego życia, Doświadczą wspaniałej apostolskiej owocności. Tam, gdzie jest moja matka, tam również przebywa Duch Święty, objawiający się obfitością charyzmatów i znaków danych dla dobra mojego ciała i mojej oblubienicy, Kościoła. Niech moi kapłani uważnie słuchają nauczania papieża Benedykta szesnastego, bo go zainspirowałem, by stał się im bliski i by ich wezwał z półmroku do promieniującego światła autentycznej kapłańskiej świętości.
Matko Boża, Niepokalana Maryjo, Tobie poświęcam ciało i duszę moją. Wszystkie modlitwy i prace, radości i cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam. Ochotnym sercem oddaję się Tobie w niewolę miłości. Pozostawiam Ci zupełną swobodę posługiwania się mną dla zbawienia ludzi i ku pomocy Kościołowi Świętemu, którego jesteś matką. Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie. Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam. Ty zaś wszystko możesz, co jest wolą Twojego Syna i zawsze zwyciężasz. Spraw więc, wspomożycielko wiernych, by moja rodzina, parafia i cała ojczyzna były rzeczywistym królestwem Twego Syna i Twoim. Amen.